Dzień dobry Państwu. Te wgady najczęściej odbywają się we wtorki. Tym razem jednak we czwartek, dlatego że będzie pewna przerwa świąteczna i no, trochę rzadziej w tym okresie się będę nagrywał. I zwykle jest tak, że we wtorek nagrywam, we środę już, już można oglądać mój wgad. W różnych miejscach to się dzieje, jak Państwo zauważyli. Miałem nawet list w tej sprawie. Pan Marcin Mateusz radził, co trzeba zrobić, ale no bardzo trudno to zaaranżować tak i dlatego no, wtedy nagrywamy, kiedy, kiedy jest po temu czas i gdzie się akurat znajduje, tam jest miejsce tego nagrania. Nagrywaliśmy w Szkole Wyższej Psychologii Społecznej, nagrywaliśmy na uniwersytecie, raz nawet w szatni, czy obok szatni w Pałacu Kazimierzowskim Uniwersytetu. Tym razem jesteśmy w Radzie Języka Polskiego. Nie wiem, skąd jeszcze będę nadawał, czy też skąd będę gadał w przyszłości, ale myślę, że ta zmienność ma w sobie pewien urok. Wiele spraw językowych jest, tak jak zawsze, rozwiązywanych w trakcie rozmowy państwa i to jest bardzo dobrze. Państwo pytają, odpowiadają sobie, potem odpowiadają na odpowiedzi. To jest coś idealnego dla mnie także, jako dla gospodarza już coraz bardziej się oszczędzającego może. Gdy Państwu bardzo zależy na tym, żebym ja zabrał głos, najczęściej jako jeden z dyskutantów, bo te kwestie nie są tak do końca często rozstrzygalne i rozstrzygane, to bardzo proszę zaznaczyć to, że akurat dobrze by było, żebym ja coś na ten temat powiedział, że może, że może byłoby to wskazane. Wtedy, wtedy wgadnę na ten temat. Niektóre są bardzo ciekawe, sprawa pragmatyzmu, pragmatycyzmu, ale zostało to raczej rozstrzygnięte. Ciekawe są sprawy zmian w języku oczywiście, to bardziej, bardzo ogólna rzecz. Ciekawe były uwagi dotyczące spolszczania, niektórzy powiedzieli spalszczania nazw własnych. Sobie pomyślałem, jak bardzo odbiegają od oryginału zapisy grażdanką, czyli alfabetem, którym posługują się na przykład Rosjanie. Jak tam się zapisuje całkiem inaczej, a inaczej wymawia nazwiska. Pamiętam, jak Goethe na przykład czteroliterowy bardzo mnie kiedyś poruszył. Pojawiły się tematy polityczne przez jednego z blogowiczów prowadzone. Do tej pory raczej rzadko o tym mówiliśmy i nie bardzo chciałbym, żeby ten blog stał się polityczny. Jeżeli już będziemy musieli, oczywiście, jeśli to będzie Państwa bardzo poruszało, to tak. Powszechne skargi na język polityków No, są zupełnie zrozumiałe. Gdyby w mediach występowało mniej polityków, ale więcej na przykład piekarzy, to pewnie skarżono by się na język piekarzy. No, oczywiście politycy z racji tego, że występują publicznie, powinni lepiej trochę mówić. Z tych pomysłów, o których Państwo pisali, jeden mi się podobał. Właściwie to nie jest już pomysł bezpośrednio zgłoszony, ale taki może mój, trochę przetworzony. Już od pewnego czasu z moimi studentami też się zastanawialiśmy nad, nad komunałami w języku ogólnym. I wiem, że kiedyś Flaubert dla francuszczyzny ułożył taki słownik komunałów, takich sformułowań obiegowych, które niewiele mówiły. I ciekaw jestem, czy dzisiaj udałoby się nam stworzyć taki słownik komunałów typu, nie wiem, sprawa ma wiele interesujących aspektów, czy trzeba się temu dokładnie przyjrzeć, czy nie wszystkie problemy zostały rozwiązane. To może, może i bawić, i jednocześnie być pouczające. I na jedno, jeden wpis chciałbym zwrócić uwagę, jeden z ostatnich dla mnie. Pewnie już później będą jeszcze jakieś w odniesieniu do dawniejszego nagrania, do dawniejszego wgadu, ale dla mnie to był ostatni, który przeczytałem. To był wpis pana Cypiska, którego martwi, jak napisał, takie dzielenie, kastowe dzielenie społeczeństwa na tych, którzy powinni lepiej mówić, i na resztę, na tę resztę, która mogłaby się, no, pewnie się nie interesuje tak bardzo językiem, niech sobie mówi trochę gorzej. Ma pan rację, to rzeczywiście jest coś, co mnie także martwi. Kiedyś wprowadzono w polszczyźnie, wprowadzono, no oczywiście nie można tego wprowadzić dekretem, ale wprowadzono w wydawnictwach poprawnościowych taką ideę, że oto mamy dwie normy. Normę taką wypracowaną, normę publiczną i tam powinniśmy się bardzo starać. Jest taka norma, powiedzmy, potoczna, w której można wiele wybaczyć, wiele potknięć językowych, czy nawet takich mniej starannych wyrażeń. Otóż byłem zwolennikiem przez wiele lat tej dwoistości normy, ale ostatnio wydaje mi się, że chyba to nie było właściwe, że powinna być jedna norma, a tylko różny stopień przestrzegania w zupełnie naturalny sposób by miał miejsce. Że czasami byśmy jej bardziej, czasami w mniejszym stopniu przestrzegali, ale niedobrze jest, kiedy dzielimy język na ten lepszy i ten gorszy. Moja propozycja dotycząca spotkania pozostaje nadal w mocy. Gdy więcej Państwa wyrazi taką ochotę, to, o ile wiem, Polityka udostępni nam miejsce, które, w którym moglibyśmy się spotkać. W końcu jesteśmy pod skrzydłami tego tygodnika i może w maju na przykład, kiedy będzie pogoda, tak rzucam teraz ten maj, może dobrze byłoby się spotkać. Ja w każdym razie jestem do tego nadal gotów. I, i cóż, i, i święta za chwilę. Życzę Państwu wszystkiego, wszystkiego najlepszego.